Cześć, witam Was bardzo serdecznie w trzecim audiologu na kanale. W dzisiejszym audiologu chciałbym omówić sprawy, dlaczego przez ostatni tydzień raczej nie było Minecrafta. Minecraft był, jak wiecie, oczywiście w postaci odcinków takich jak Minecraftowy Survival oraz była reklama serwera. Natomiast nie było serii Minecraft pluginy. Tej serii póki co nie będzie, aż do wydania wersji Minecrafta 1.6.1. W zeszłym tygodniu nie było tej serii z pluginami, dlatego że szukałem kilku fajnych pluginów, żeby je Wam przedstawić. I chciałem przedstawić właśnie Wam w tym tygodniu, jednak no tutaj jak widzicie, może jeszcze nie wiecie o tym, ale wyszedł Minecraft 1.6.1. Dzisiaj właśnie użerałem się z jego nowym launcherem. No i tak, wyszedł nowy Minecraft 1.6.1 i będziemy musieli <clears throat> poczekać, aż wyjdzie silnik, oczywiście silnik Bukkit na Minecrafta 1.6.1. Póki co sprawdzałem, tego silnika nie ma, tak więc również nie ma Spigota, a co za tym idzie, moja paczka plików serwerowych będzie zaktualizowana natychmiast po wyjściu oczywiście tych silników. Programistom Bukkita może to zająć od kilku dni, od na przykład 2 dni do czasami nawet tygodnia i dłużej, tak więc musimy poczekać. No i również póki co nie będzie tej seria z Minecraft pluginy. Ona pojawi się zaraz po tym, jak wyjdzie silnik, ponieważ chcę Wam prezentować już pluginy na wersję 1.6, a żeby nagrać te poradniki o tych pluginach, to jednak musi być zarówno silnik na Minecrafta 1.6 oraz plugin sam musi zostać zaktualizowany, jego twórca musi go zaktualizować na wersję 1.6.1. Mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. Po prostu chcę już Wam nagrać te pluginy, nagrywać te pluginy na wersję 1.6.1. Na forum Bukkita w sumie nie ma żadnej wzmianki obecnie, kiedy ta aktualizacja wyjdzie. Póki co Evil Seb nie daje nam tutaj żadnych wskazówek. Aczkolwiek, tak jak mówiłem, paczka zostanie zaktualizowana myślę, tego samego dnia. Będę się starał codziennie, codziennie sprawdzać, czy nie wyszła żadna aktualizacja tego Bukkita. No jeżeli ten nowy Bukkit będzie, to natychmiast otrzymacie aktualizację tej paczki. No, w paczce oczywiście nie będzie pewnie wszystkich pluginów, ponieważ wydam paczkę i nie będzie w niej, i w tej paczce nie będzie wszystkich pluginów, ponieważ będziemy musieli czekać na aktualizację niektórych z nich, takich jak na przykład Citizens czy Alchemy, aczkolwiek ta paczka będzie dosyć funkcjonalna.
I tak, mam nadzieję, że wytrzymacie trochę bez tej serii. No, nie, chciałbym ją nagrywać normalnie, no ale nie, to nie jest, nie zależy to ode mnie, kiedy wychodzi aktualizacja Minecrafta i również nie zależy ode mnie, jak szybko ukazują się nowe wersje tego nowego silnika CraftBukkit. Póki co jest dostępny tylko Bukkit na 1.5.2 i będziemy musieli na niego czekać. Normalnie w przyszłym tygodniu ukażą się nowe odcinki Minecraftowego Survivalu, tak więc on się ukaże. Być może niedługo zacznę robić live'y, jak wiecie, zaczęły się wakacje. Wszyscy mamy więcej tego czasu, tak więc możemy go poświęcić również na więcej czasu na oglądanie różnych materiałów na YouTube. Dlatego zamówiłem sobie ostatnio nowy mikrofon. To też jest taki mały spoiler dla Was. Mój mikrofon, powiedzmy sobie szczerze, no jest nie najlepszy. Jak wiecie, często są odgłosy na moich filmach stukania w tą klawiaturę. Czasami ten szum się taki pojawia większy. No to jest akurat mój komputer czasami dosyć głośno pracuje. I staram się to w miarę wytłumić, aczkolwiek mój mikrofon jest dosyć blisko położony tej klawiatury. No i niestety słychać bardzo mocno, jak w tą klawiaturę stukam. Dlatego zamówiłem sobie mikrofon, może nie najwyższych lotów, ale on będzie, myślę, że na pewno lepszy od tego, co mam obecnie. Przyjedzie, myślę, do wtorku, do środy. Tak więc już następny odcinek Minecrafta owego Survivalu będziecie mieli, myślę, w lepszej jakości dźwięku. No i również już pozostałe odcinki będę nagrywać wszelkie materiały na tym nowym mikrofonie. I być może zrobimy live'a. Z czego może być ten live? Być może będzie to live właśnie z Minecraftowego Survivalu. Być może będzie to live z jakiegoś serwera Wojny Gildii, a być może będzie to live, być może dacie propozycję tego live'u w komentarzach, bo również możecie mi tutaj zaproponować, z czego zrobić tego live'a. A live myślę, że w następnym tygodniu, za 2 tygodnie na pewno będzie, bo ten Twitch jest założony już od bodajże 100 widzów go mam, ale ja jakoś z niego zbytnio nie korzystam. Tak więc to wszystko, co chciałbym wam przekazać w dzisiejszym audiologu. Pamiętajcie, że możecie składać propozycje odnośnie tego live'a, z czego on ma być i z czego ma się składać. Tak więc kończę tego audiologa. Przypominam, że czekam na nowego Bukkita i wtedy od razu zacznę wam prezentować pluginy na tą wersję silnika. Tak więc na razie i do zobaczonka w następnych materiałach.